No na pewno tak. No, ja przede wszystkim chciałem pogratulować chłopakom postawy, bo, bo te mecze w naszym wykonaniu były różne, ale dzisiaj naprawdę chłopcy zagrali na bardzo wysokim e, poziomie swoich umiejętności. Przeciwstawić się Siarce, która była podparta zawodnikami z pierwszej drużyny, to na pewno był w ich wykonaniu duży wyczyn i wynik jeden jeden długo utrzymywał się e, i troszkę napędziliśmy strachu faworytowi tego meczu.
No właśnie, a punktów, punktów potrzebujecie, będziecie na pewno mocno ich szukać w kolejnych meczach.
Powiem tak, ja chłopakom przed meczem uczulałem, że to będzie na pewno bardzo trudne spotkanie i bardzo wymagający przeciwnik, ale takie spotkania, nawet przegrane, ja uważam, że to spotkanie dzisiaj przegrane zbuduje ten zespół na przyszłe, na przyszłe mecze, bo tak jak pan powiedział, my w każdym meczu potrzebujemy punktów. Być może zajmujemy tą pozycję po rundzie jesiennej, zajmowaliśmy tą pozycję po rundzie jesiennej, ale my cały czas jesteśmy beniaminkiem tej ligi. No i będziemy walczyć do końca o utrzymanie i na pewno ten mecz pozwoli nam no, może pozytywniej popatrzeć w przyszłość.
No, nerwowy, no wiadomo, no jest dwie drużyny, każda chce wygrać, nikt się nie położy. Dopóki te drużyny mają siły, mają e, dobry wynik, to, to grają, przesuwają, wybijają, wybijają nas z rytmu. Dlatego tutaj mówię, każdy mecz jest e, ciężki. Do momentu, aż nie strzelisz drugiej, trzeciej bramki, to, to, to tutaj każdy mecz jest e, ciężki. No, Bartek popełnił błąd, no ale przecież inteligentny chłopak, więc zdaje sobie sprawę, że, że, że się źle zachował w tej sytuacji. Prawdopodobnie źle obliczył lot tej piłki. No, nie miał za wiele w tym meczu, też nie miał kiedy się no, tak naprawdę dogrzać, tak naprawdę to chyba był jego z pierwszych kontaktów z piłką. No, no trudno jest młodym chłopakiem, ma prawo jeszcze do popełniania błędów. A co do naszej gry, no tak jak powiedziałem, strzeliśmy bramkę na, na, na dwa jeden, tak naprawdę skończyły się emocje, bo, bo no już przewaga była definitywnie po naszej stronie. Ja się cieszę, że kolejny mecz wygraliśmy. Grało dzisiaj siedmiu chłopaków, rocznik dwa tysiące dwa, czyli szesnasto-siedemnastolatków. No i to jest również jakiś tam powód do, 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 do radości.
No właśnie, teraz już nie ma tych chłopaków z pierwszej drużyny, także chyba to jest fajna taka końcówka też pod względem e, odpowiedzialności. Muszą inaczej troszkę grać i widać, że chyba to jest taki fajny sprawdzian dla nich.
Tak, dlatego te ostatnie cztery mecze poświęcimy też na to właśnie, żeby tych młodych chłopaków z rocznika dwa tysiące dwa ogrywać. Oni sami przyznają, że, że to jest po prostu przepaść między piłką seniorską a juniorską, że granie nawet w drugiej drużynie w okręgówce jest dużo cięższe pod względem fizycznym niż, niż granie w juniorach. Muszą się przestawić na, na inny sposób operowania piłki, zastawiania. Dla nich to jest naprawdę fajna lekcja. Cieszę się, że wychodzą obronną ręką z tych, z tych, z tych lekcji, bo, bo oprócz tego, że pokazują już niezłe umiejętności, to jeszcze udaje nam się dzięki temu wygrywać mecze.
Mhm. Trenerze, co będzie z tą drugą rezerwami Siarki teraz? Jeżeli awansujemy, zostaniemy w drugiej lidze, to co, będzie awans do czwartej? Bo chyba punktowo i w tabeli wszystko wskazuje na to, że tak.
To znaczy, najpierw zacznę od tego, że, że, że to jest przykre, że drużyna, która y, cały sezon jest na pierwszym miejscu, czy większość sezonu jest na pierwszym miejscu, ma bardzo duże szanse na, na to pierwsze miejsce, nie może awansować, prawda, ale y, sami sobie ten los zgotowaliśmy. Y, co będzie? Na razie czekamy na decyzję y, P Z P N dotyczącą licencji. Y, chcemy mieć potwierdzenie, w której lidze jesteśmy. Y, I dopiero tak naprawdę wszelkie decyzje zapadną. Jeśli, y, nie daj Boże, spadlibyśmy do, do, do trzeciej ligi, to trzeba się zastanowić nad sensem istnienia tej, tej drużyny, zobaczyć tak naprawdę, ilu zawodników będzie w kadrze pierwszego zespołu, bo to tak naprawdę determinuje wtedy celowość istnienia takiej, takiej drużyny. No, na razie prezes powiedział, żebym po prostu grał, starał się wygrywać mecze, a co będzie dalej, to, to, to zobaczymy. No, druga liga, druga liga, przepraszam, druga drużyna gra niestety aż do trzydziestego czerwca, więc e, kiedy gra w drugiej lidze, w, w lidze okręgowej się już skończy, to będziemy wiedzieć, w której lidze gramy.
Mhm. Dzięki wielkie.